Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nikt nie może dwom panom służyć, bo albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z jednym będzie trzymał, a drugim wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Dlatego powiadam wam, nie martwcie się o swoje życie, o to, co macie jeść i pić, ani o swoje ciało, czym się macie przyodziać. Czyż życie nie znaczy więcej niż pokarm, a ciało więcej niż odzienie? Przypatrzcie się ptakom podniebnym, nie sieją ani żną, nie zbierają do spichlerzy, a Ojciec wasz niebieski je żywi. Czyż wy nie jesteście ważniejsi niż one? Kto z was, martwiąc się, może choćby jedną chwilę dołożyć do wieku swego życia? A o odzienie czemu się martwicie? Przypatrzcie się liliom polnym, jak rosną. Nie pracują ani przędą. A powiadam wam, nawet Salomon w całym swym przepychu nie był tak ubrany jak jedna z nich. Jeśli więc ziele polne, które dziś jest, a jutro do pieca będzie wrzucone, Bóg tak przyodziewa, to czyż nie tym bardziej was, ludzie małej wiary? Nie martwcie się zatem i nie mówcie, co będziemy jedli, co będziemy pili, czym będziemy się przyodziewali, bo o to wszystko poganie zabiegają. Przecież Ojciec wasz niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Starajcie się naprzód o Królestwo Boga i o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. Nie martwcie się więc o jutro, bo jutrzejszy dzień sam o siebie martwić się będzie. Dosyć ma dzień każdy swojej biedy. Oto słowo Pańskie. Wiecie, tak sobie myślę, jak słucham dzisiejszego pierwszego czytania, czyli dalszych losów, yy, dalszych losów, prawda, tutaj nie mogę wystękać, króla Joasza właśnie. Jak słucham historię dalszych losów króla Joasza, to właśnie, bo może najpierw trzeba sobie przypomnieć, jaka była jego historia dotychczas. To pamiętacie, pamiętacie czy nie pamiętacie, że jego babcia Atalia Jak umarł jej syn, król Ochozjasz, to się zabrała za co? Za mordowanie swoich wnuków, żeby przypadkiem żaden wnuk nie został następcą tronu, żeby ona mogła sprawować co? Władzę. Właśnie widzieliśmy, co się dzieje, jak człowiek sobie przyspawa serce do niewłaściwych celów. Nie? Że na przykład w imię władzy potrafi zamordować własne wnuki. No i właśnie jeden jej wnuk, ów Joasz, został uratowany z tego mordu, mianowicie ukryty został przez kapłana Jojadę w świątyni. No i tam przez tego kapłana został wychowany, a kiedy już osiągnął odpowiedni wiek, no to kapłan co zrobił? Jojada ujawnił, że to jest prawowity następca tronu, prawda, i wprowadzono na tron króla Joasza, natomiast Atalia no, została zabita za zdradę stanu. No i teraz zobaczcie, co się dzieje, co robi Joasz. Zobaczcie, jak szybko można zapomnieć o czym? O dobrodziejstwie, które człowiek otrzymał. Zobaczcie, wychował się w świątyni, wychował się pod okiem kapłana Jojady, prawda? A teraz zobaczcie, co robi. Zamordował syna tego Jojady, nie? Syna człowieka, który go uratował, nie? Który go wychował, któremu zawdzięczał w ogóle wszystko, nie? Prawda? Człowieka, u którego mieszkał, który o niego dbał, prawda? Który go pielęgnował, który go ukrywał i tak dalej, i tak dalej. I syna tego człowieka zamordował i mało tego jeszcze, co zrobił, wprowadził do Izraela kult Baala. Nie? Mimo że się wychował w świątyni Boga jedynego. Nie? Że zobaczcie, jak można dostać pomieszania zmysłów, jak człowiekowi może odbić. Prawdę mówiąc, myślę, że człowiekowi może odbić, kiedy człowiekowi jest co? Za dobrze, nie? I właśnie widzicie, tak sobie myślę o tym Baalu, nie? Też dzisiaj, o tej mamonie, o której mówi Jezus, nie? Właśnie o tym mamonie. Mamon to jest właściwie rodzaju męskiego. To w naszych uszach brzmi jak kobieta, ale to właśnie jest rodzaj męski. Więc widzicie, Baal, ten bożek Baal, czy Bóg Baal, taki fałszywy Bóg Baal, to był taki Bóg, którego my byśmy chętnie chcieli czcić. I rzeczywiście Izraelici bardzo łatwo ulegali pokusie, żeby iść w kierunku kultu Baala. Bo, bo, bo co to był za kult Baala? Że kult Baala polegał na oddawaniu się czemu? Przyjemnościom. Nie? To kult Baala po- polegał na tym, że my oddajemy się przyjemnościom i to nie było głupio wymyślone, bo przy okazji ten Baal był bogiem dóbr ziemskich. Nie? Czyli zobaczcie, to jest taki Bóg, który stwarza ci przestrzeń, żebyś ty sobie bezkarnie oddawał się swoim przyjemnościom, a on tam te wszystkie dobra, które będziesz potrzebował, to on ci tutaj będzie sypał te dobra. Nie? Zwróćcie uwagę. Bardzo wygodny Bóg, bardzo przyjemny Bóg, bardzo atrakcyjny Bóg i dlatego Żydzi bardzo łatwo ulegali czemu?
ulegali pokusie, żeby iść w kierunku kultu Baala, no bo to był właśnie taki Bóg, nie? Że ty możesz się oddawać w ogóle, jakby to powiedzieć, no my się gromadzimy na mszy świętej, kult Baala właśnie polegał na oddawaniu się rozkoszy, oddawaniu się przyjemnościom, oddawaniu się tego, co przyjemne, a Baal niech się zajmie całą co resztą, nie? I zobaczcie, że my bardzo byśmy chcieli takiego Boga czcić. Bardzo szukamy takiego Boga, nie? Że ja tam będę mógł sobie żyć zgodnie z jakim hasłem? Rób ta, co chce ta, nie? Prawda? Ja tu sobie rób ta, co chce ta, a ktoś, prawda, o całą resztę się co? Zatroszczy, nie? To właśnie Baal. Zobaczcie, jak łatwo zostać czcicielem Baala, nie? Zobaczcie, nie? Właśnie, i to, i zobaczcie, jak czytamy dzisiejszą Ewangelię, to w naszych uszach Jezus dokładnie to nam proponuje, że weźcie się, nie martwcie o nic tam, rób ta, co chce ta, prawda, a przecież ja się zajmę wszystkim. Patrzcie, zajmuję się kwiatkami, zajmuję się ptaszkami, zajmę się też wami, a wy tam rób ta, co chce ta, nie? Czyli właściwie tak naprawdę to papieżem powinien być nie Franciszek, tylko znany nam człowiek, który na początku roku zawsze organizuje zbiórki. Nie? Bo to jest jego doktryna, prawda? Rób ta, co chce ta, nie? I w naszych uszach dzisiejsza Ewangelia też tak brzmi, bo to jest nasze marzenie, zobaczcie, nie? Ja tu rób ta, co chce ta i co więcej, tak wyobrażamy sobie raj, prawda? Że tam w raju to już będzie tak, że właśnie wszyscy będziemy leżeć futrem do góry, yy, prawda? I, i rób ta, co chce ta, a Pan Bóg o całą resztę się zatroszczy. No to oznacza, że nie czytamy Pisma Świętego, bo na czym polegał raj? Kiedy ludzie zostali przez Boga umieszczeni w raju, w ogrodzie rajskim, kiedy zostali przeniesieni do ogrodu rajskiego, nie? To co tam w tym raju robili? Co Pismo Święte mówi? Że w tym raju y, uprawiali i doglądali ogród rajski. Czyli to zaproszenie Boga do raju okazało się być zaproszeniem do tej aktywności, którą wykonuje kto? Bóg. Bo najpierw Bóg objawił się im jako ten, który ten ogród co zrobił? No wyhodował, nie? Wyhodował. Nie? Że to też nie było tak, że Pan Bóg stryknął palcami pstryk drzewa. Zobaczcie, że my też marzymy o takiej mocy, żeby nic nas, żeby właśnie, żebyśmy nie musieli się trudzić, żebyśmy nie musieli ponosić żadnych kosztów, nie? Żadnego wysiłku, tylko żeby mieć jakąś taką moc, zdobyć jakąś taką moc, że pstryk i tak.
I właśnie o tym mówi słowo mamon. Słowo mamon to jest takie słowo, jakby to powiedzieć, które oznacza wszystko, w czym człowiek mógłby pokładać ufność, wszystko, za czym człowiek mógłby biec w przekonaniu, że to uszczęśliwi moje życie. Czyli zobaczcie, że my marzymy o takiej mocy, nie? No my powiedzmy szukamy czegoś, co da nam taką moc. Nie? To na przykład rzeczywiście dzisiaj to ten mamon bardzo często przez ludzi jest utożsamiany z czym? Z kasą, że mamona to są pieniądze. Okazuje się, że niekoniecznie, bo rzeczywiście w naszych oczach kasa może dać nam taką moc, że ja sobie wszystko załatwię, wszystko kupię tak bezwysiłkowo, nie? Ale okazuje się, że to niekoniecznie muszą być pieniądze, to niekoniecznie pieniądze muszą zaburzać. Właśnie ciekawe, że ta dzisiejsza Ewangelia to jest właśnie w kontekście wprowadzenia kultu Baala do Izraela przez króla, który notabene wychował się gdzie? W świątyni, nie? Że ten mamon, no to właśnie może być pogoń, nie? Pogoń za stworzeniem sobie takiego mojego prywatnego raju, gdzie, prawda, ja, ja tu się zajmę, prawda, kultem pod tytułem rób ta co chce ta, nie? A prawda, wszyscy inni będą za, starać się zapewnić wszystkie moje potrzeby, nie? Zaspokoić wszystkie moje. Ja będę wtedy miał wszystko, co z głowy. I okazuje się, że nie da się tego osiągnąć. I wtedy my uważamy, że to jest jakaś wielka złośliwość losu albo wielka złośliwość Boga. A to nie jest złośliwość Boga, tylko nieprzerwane Jego zaproszenie do tego, żebym razem z Nim uprawiał i doglądał ogród rajski. Nie? Żebym razem z Nim uprawiał i doglądał ogród rajski. Dlaczego? Bo Bóg nie przestanie mnie zapraszać do jedności z Nim, a ta jedność w praktyce między innymi wyraża się w jedności działania. Kiedy w teologii mówi się o jedności Trójcy Świętej, to między innymi mówi się, że ta jedność przejawia się w jedności działania, nie? Że Bóg jest jedno w działaniu, nie? Że mają wspólne działanie. Ojciec i Syn i Duch Święty. Wszystko robią razem. Ja zostałem zaproszony do wspólnoty z Bogiem, żeby wszystko robić razem z Nim. I teraz zobaczcie, Pan Bóg każdego z nas zaprasza do jakiejś przestrzeni swojej aktywności. Tu odkrywam moją jedność z Nim. Na przykład mnie zaprosił, żebym uczestniczył w jedności z Nim jako ksiądz, nie? Kogoś innego, żeby zaprosił, żeby uczestniczył w jedności z Bogiem jako ojciec, albo jako matka, albo jako dziadek, prawda, albo jako babcia, nie? Nie? I teraz widzicie, dlatego Jezus mówi co? Jezus nie powiedział, prawda, leżcie i gnijcie w waszym lenistwie, a ja tam o wszystko się zatroszczę.
Jezus nie powiedział, rób ta co chce, ta nie przejmujcie się, ja wam wszystko dam gotowe, nie? Tylko Jezus powiedział co? Po pierwsze starajcie się o Królestwo Boże. Czyli po pierwsze starajcie się o co? Że zaczynać wszystko od Boga, od jedności z Nim, od relacji z Nim. Dopiero w tej relacji ja będę ciągle od nowa, ciągle od nowa nabywał mądrości, która mi pokaże, o co w tym wszystkim chodzi, o co chodzi w mojej codziennej aktywności. I wtedy ta moja codzienna aktywność będzie dawać mi radość i satysfakcję, bo będę ją przeżywał jako moją osobistą jedność z kim? Z Bogiem. Natomiast Jezus mówi tak, jeżeli ty tą swoją codzienną aktywność postawisz tej co, twojej codziennej aktywności jakiś inny cel niż celebrowanie jedności z Bogiem, to mówi, to cię zamęczy, to cię zajedzie. Jezus tu jak refren używa takiego słowa merimno. Nie? To jest to samo słowo, które się pojawia w historii Marty i Marii, że Marta się zajechała po prostu. Mówi, jeżeli postawisz w swojej codziennej aktywności jakikolwiek inny cel niż celebrowanie swojej jedności z Bogiem, to ta codzienna aktywność cię zajedzie. No, bo zobaczcie, jakie my cele stawiamy naszej codziennej aktywności. To może być kasa, nie? Że ja robię wszystko dla kasy, to może być władza, ja robię wszystko dla władzy, ale to może być cel zaspokojenia mojego lenistwa i wygodnictwa, nie? Że ja mam taki cel, żeby tak poodpychać to wszystko, co codzienne i prawda, i teraz swobodnie rób ta, co chce ta. A to może być też taki prosty cel na przykład, żeby tak odwalić to wszystko, co codzienne, a na końcu wieczorem takie zimne piwko, nie? Rozumiecie, różne cele można mieć w tej codzienności. I, i, i Jezus mówi, te wszystkie cele są fałszywe, nie? Mówi, mówi, nie dźwigniesz swojej codzienności, ona stanie się dla ciebie nie do zniesienia. Nie? Ona stanie się dla ciebie jedną wielką udręką, jeżeli będziesz miał jakikolwiek inny cel niż celebrowanie twojej jedności z Bogiem, nie? Twojej jedności z Bogiem w Jego aktywności, w Jego trosce o cały świat. Zobaczcie, że Bóg się nie objawił jako leń, tylko Bóg się objawił jako cieśla z Nazaretu, który miał ręce dosyć spracowane. Nie wiem, czy zauważyliście. Jezus zmartwychwstały, jak przychodzi, to po pierwsze zawsze pokazuje co? Ręce, nie? I to są ręce cieśli, kogoś, kto trzydzieści lat był cieślą, nie? W Nazarecie. Są ręce spracowane, jeszcze na dodatek poranione gwoździami. Kiedy Jezus mówi o Ojcu, mówi, ja jestem krzewem winnym, a Ojciec jest Georgios, ten, kto rękoma pracuje w ziemi. Ręce Boga są spracowane.
Ręce Boga są spracowane, wiecie, i kiedy my umieramy, wchodzimy w pełną jedność z Bogiem, to wchodzimy w pełni w Jego aktywność. Jeżeli moim celem jest raj nic nie robienia, to będę strasznie cierpiał po śmierci. A właśnie to będę cierpiał już tu, teraz, bo już tu, teraz, w codzienności Bóg zaprasza mnie do aktywności, do Jego aktywności. Właśnie dlatego Jezus mówi, że zaczynajcie wszystko od Królestwa Bożego, bo inaczej wam się wszystko pomiesza, nie? Mówi, mówi, chodzi o to, żebym ja, żebym ja szedł za zaproszeniem mojego Ojca, który jest w niebie, a nie za zaproszeniem mojej chciwości, za zaproszeniem moich namiętności, za zaproszeniem moich zmysłowości, za zaproszeniem mojego wygodnictwa, za zaproszeniem mojego lenistwa. Jak będę szedł za tymi zaproszeniami, to moje życie pomału stanie się dla mnie nie do zniesienia, bo Ojciec nie przestanie zapraszać mnie do Jego aktywności. Nigdy, aż na wieki nie przestanie zapraszać mnie do Jego aktywności. Wiecie, dlatego diabeł cierpi na taką wściekliznę. My tej wścieklizny doświadczamy. Kiedy on przychodzi, to jest jedna wielka wścieklizna. Dlaczego? No bo Bóg nie przestaje zapraszać go do boskiej aktywności. Został stworzony jako anioł. Anioł, który miał towarzyszyć Bogu w trosce o kogo? O nas. I Bóg nie przestaje go zapraszać do tej troski. I dlatego on przychodzi z taką wścieklizną, nie? Dlatego on ma wrażenie, że żyje nieustannie pod przymusem. Bo on nie chce, ale musi. On wiecznie nie chce, ale musi. I przychodzi nam służyć, ale z totalną wścieklizną, nie? Dlatego Jezus mówi, zaczynaj najpierw od Królestwa Bożego. Bo jeżeli twoim celem nie będzie radość współdziałania z Ojcem, to twoja codzienność stanie się dla ciebie jaka? Nie do dźwignięcia. Nie udźwigniesz ciężaru istnienia. Jeżeli twoim celem nie będzie wchodzenie we współdziałanie z Ojcem. Amen. Widzicie, co to jest Królestwo Boże? Królestwem Bożym w sensie ścisłym jest Trójca Święta. To jest Królestwo Boga. I właśnie Jezus przyszedł nam przypomnieć, że my nieustannie jesteśmy zaproszeni do jedności Trójcy Świętej. A jedność Trójcy Świętej, Królestwo Boże, to jest jedność wnętrza. Chodzi o to, czy moje wnętrze jest z Bogiem synchronizowane. My ciągle myślimy, że wystarczy coś na zewnątrz zrobić, pozaliczać i pchnięte. A Bóg się pyta o, o twoje wnętrze. Nie? Czy twoje wnętrze jest w jedności z Nim? O jedność myślenia, jedność pragnień. I wtedy jak jest jedność myślenia, jedność pragnień, to to się przekłada na jedność działania.
I wtedy też to się przekłada na jedność satysfakcji z tego działania. Właśnie o to Bogu chodzi. Widzicie, natomiast można niestety wewnętrznie być synchronizowanym ze złym duchem i niby na zewnątrz wszystko robić dobrze, ale wnętrze mieć zsynchronizowane z kim? Ze złym duchem, nie? Ze złym duchem, który właśnie w ten sposób myśli. Nie chcę, ale muszę. Nie, nie chcę, ale muszę. Prawda? I na przykład moja praca jako egzorcysty nie, nie polega, nie tyle polega na wypędzaniu szatana, co właśnie na pracy nad tym, żeby wewnętrznie człowieka zsynchronizować z kim? Z Bogiem, żeby człowiek zaczął myśleć tak, jak myśli kto? Bóg. Bo inaczej cały czas jest otwarty na kogo? No jest w wewnętrznej jedności z kim? Nie, jeżeli ja w sobie pielęgnuję pragnienia, myśli, sposób myślenia złego ducha, no to jestem cały czas otwarty na tamtą stronę. Właśnie. No, więc warto to się modlić, żebyśmy nosili w sobie myśli i pragnienia Boga, nie? Żebyśmy myśleli tak, jak myśli Bóg. Warto o to zabiegać i o tym mówi Jezus, abyśmy po pierwsze o to zabiegali. I to nas ustawi w naszym codziennym działaniu, to da nam satysfakcję, radość, tą satysfakcję, radość, którą ma w sobie Bóg. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.